Siemanko, <laughs> z tej strony Artur. Widzicie, budżety rosną, na stojąco mogę nagrywać. Niesamowita sprawa, jak on to zrobił. A to jest kolejny film o grach. Ten kanał jest o grach. Gry są dużą częścią mojego życia. Coś innego pewnie wpadnie, zobaczymy. Zbliżają się wybory, może coś, wiecie, bardziej politycznego. Też mnie to interesuje, muzycznego, zobaczymy. A na razie będziemy opowiadać o grach. Ostatnie filmy były strasznie długie.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Że się zajebiście uczę na swoich błędach. I opowiadałem po prostu w nich o grach, w które grałem, ale tak bardziej analizowałem z takiego poziomu designerskiego, z takiego poziomu po prostu tym, czym się zajmuję w pracy na co dzień. Dzisiaj też porozmawiamy o grach, ale trochę w innym stylu. Będzie krócej. <laughs> Będzie, widzicie, bardziej dynamicznie, bo mogę tańczyć. <laughs> I przejawiać więcej wigoru niż umierający człowiek, bardzo stary. No, ale dzisiaj porozmawiamy o Baldur's Gate 3 i nie będziemy rozmawiać o Baldur's Gate 3 na zasadzie recenzji, analizy, czy <clears throat> w ogóle nie będziemy patrzeć na rozgrywkę, bo w niego nie grałem i boję się kupować Baldur's Gate 3, chociaż jestem już prawie przekonany, ponieważ ta gra jest strasznie duża. Na serwisie How Long to Beat main story tej gry zajmuje godziny.
40,
Jeżeli chcemy zrobić main story i trochę i misje poboczne, to godziny.
76,5,
Jeżeli chcemy ją wymaksować, to
95,5,
godziny, a średnio trzeba przy niej spędzić około godzin, ludzie.
70,5.
Ja 50 godzin to ja gram w ciągu roku? <laughs> W ciągu 2 lat. Jak grałem w ogóle w Red Dead Redemption 2, to grałem go 2 lata, 70 godzin mi to zajęło, grałem 2 lata, nie robiłem o tym film, bo już nie wiem w ogóle, wiecie, jak się gra w jedną grę przez 2 lata, to już zapomniałem w ogóle, jak się w to gra i o czym jest gra, po prostu ją skończyłem. Nie. Zajebista gra. Perfekto. Te dwie gry, o których mówiłem, mają jeden wspólny mianownik. Są ogromnymi grami. Są grami, które stawiają jakby nowy poziom, grami, które wyznaczają nowy kierunek, można tak powiedzieć. Grami, które swoją wielkością przytłaczają niektórych, swoją wielkością zachwycają i po prostu są pewnym zjawiskiem, które się nie zdarza często. Porozmawiajmy sobie na przykładzie Baldur's Gate 3 i troszeczkę na przykładzie właśnie Red Dead Redemption i na przykładzie takich dużych gier. Porozmawiajmy sobie na podstawie właśnie Baldur's Gate 3 i trochę też Red Dead Redemption i takich gier. Czy gry mogą być za dobre? <laughs> Czy mogą być za duże? Czy I czy to jest problem? I zdecydowanie jest to problem według niektórych deweloperów, bo przy okazji Baldur's Gate 3 troszeczkę ludzi się spłakusiało na Twitterze. Tutaj skorzystam z artykułu z gier online, ale jest to artykuł, jest to trzeba powiedzieć, będzie link w opisie, że to jest kopia artykułu angielskiego, ale sobie skorzystajmy z polskiego tłumaczenia, dziękujemy, gry online. Według ekspertów zewnętrznych Baldur's Gate 3 to jest anomalia. <laughs> I ogólnie chodzi o to, że tak jak mówiłem na początku, ta gra według niektórych ekspertów jest za duża. Tutaj mamy wypowiedź Salaviera Nelsona ze studia Strange Scaffold. Zaczął nitkę na Twitterze pod tytułem, że Baldur's Gate 3 jest tak ogromną grą, jest z tyloma, wiecie, zakończeniami, z tyloma wyborami, z tyloma godzinami rozgrywki, z tak rozbudowanym światem, z tak rozbudowanymi standardami, że jest anomalią i może zaszkodzić całemu rynkowi gier. Że Baldur's Gate 3 jest tak ogromny, jest tak dobrą, znaczy dobrą grą, no to jest tak dobrą grą, jest tak ogromną grą, z takim scopem, że nie może być podniesieniem standardów branżowych, jeżeli chodzi o gry RPG, że ludzie nie mogą oczekiwać od nowych gier RPG, że będą takie jak Baldur's Gate 3, ponieważ to jest anomalia, to się, nie wiem, nie wiadomo, jak się to się stało. I tutaj w tym kontekście przytaczam kilka bardzo ważnych danych dla kontekstu tej wypowiedzi, kolejnych wypowiedzi i dla kontekstu tego, o czym chcę wam powiedzieć. Bo Baldur's Gate 3, nie, rzeczywiście jej proces produkcyjny tej gry był nietypowy. Pierwsze, rozpoczął się w 2017 roku, czyli mamy 6 lat produkcji, co nie jest aż tak dużo. No, przypomnijmy sobie gry, które są o wiele dłużej robione.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Był poprzedzony dwoma dużymi grami, więc mieli silnik, podstawy, know-how i wiedzieli, jak po prostu zrobić taką grę. Mieli bardzo dobre podstawy do tego, żeby budować kolejną dużą grę RPG. Był w Early Accessie chyba z 3 lata czy z 2 lata. Przez to mieli fundusze, mieli feedback od graczy, cały czas jakby gracze testowali tą grę, cały czas dawali im feedback, więc cały czas ją rozwijali. I nad tą grą pracowało 400 osób plus jeszcze. Warto jeszcze przypomnieć, że nie dość, że ten Early Access, który jest jednym z lepszych w ogóle Early Accessów, w sensie jednym z lepszych wykonań Early Accessów i po to, czym jest Early Access, że Early Access nie jest tylko prostym cash grabem, że wydajemy, wiecie, niedokończoną grę i później po jakimś czasie zmieniamy po prostu wersję na 1.0 i elo, porzucamy grę i nic z nią nie robimy. Bardzo fajnie wykonany. To tak, po to jest Early Access, ale jeszcze był Kickstarter, więc mieli fundusze, ludzi, czas, feedback, Naprawdę development tej gry był ogromny, siły włożone w jej zrobienie były ogromne, jakby kolektywnie, bo można powiedzieć, że gracze też ją robili poprzez uczestniczenie w Early Accessie i kolektywnie wyszła z tego ogromna, dająca poprzeczkę bardzo, bardzo, bardzo wysoko dla gier RPG gra. Ogólnie deweloperzy z większych, mniejszych studiów boją się. <laughs> Jak na przykład deweloperka, która robiła Spellforce 3, wyraziła nadzieję, że ludzie nie będą oczekiwać od małych zespołów po prostu takiego rozmachu i takiego scope'u. Inny deweloper z The Banished Vault stwierdził, że gry nie muszą w nieskończoność zwiększać rozmiaru ani złożoności technologicznej, tylko narracja tworzona przez firmy technologiczne. Jeżeli Larian chce następnym razem zrobić mniejszą grę, to powinno być w porządku. Ja mam z tymi wypowiedziami duży problem i moim zdaniem robiony jest z igły widły i problem jest stworzony, którego zupełnie nie ma i którego nie będziemy mieć. Bo widziałem teraz kontrę właśnie ze strony graczy, że gracze po prostu, wiecie, memują i śmieszkują i to mnie nie dziwi, że wiesz, ej, wiecie, wiesz, deweloperzy się spłakali, że ktoś zrobił bardzo dobrą grę, a oni nie potrafią robić takich dobrych gier, więc się spłakali, że są podniesione standardy. I tak, te wypowiedzi, które wam przytoczyłem, to jest oczywista oczywistość, więc cały ten wątek, cały ten płacz moim zdaniem jest totalnie bez sensu i te wypowiedzi, jakby to jest trochę reality check. Ja wiem trochę, z czego to wynika i za chwilę sobie o tym powiemy. No bo popatrzcie, tutaj było stwierdzenie, że Baldur's Gate 3 jest anomalią. Tylko dlaczego jest anomalią? W sensie, dobrze, jest ten proces produkcyjny był duży, jest scope jest duży, było dużo pieniędzy, było dużo włożonej pracy. Tylko my mamy gry AAA, w których włożonych jest pewnie jeszcze więcej pieniędzy, jest włożone jeszcze więcej ludzi i jest włożone jeszcze więcej tego okresu jakby, który przygotowawczego, jakby takiego early accessu. No weźmy sobie z góry pierwszy przykład, na przykład gry o dużym budżecie, dużym zaangażowaniu ludzi i powiedzmy też trochę early accessie, bo jeżeli spojrzymy sobie na Cyberpunka, też był robiony długo, dużo lat, bardzo dużo lat. Też było włożone w niego dużo pieniędzy. CD Projekt ma więcej niż 400 ludzi. I można powiedzieć, że ostatnie 2 lata to był early access. <laughs> Bo trochę wiecie, trochę tych błędów trzeba było naprawić, trochę tych błędów można było zrobić. Więc mówienie o Baldur's Gate 3 jako o anomalii, moim zdaniem mija się z celem. Moim zdaniem to nie jest anomalia, to jest wysokobudżetowa, o wysokim nakładzie gra RPG. I teraz mamy właśnie w tym segmencie wysoko, będę to podkreślał, wysokobudżetowych, wysokonakładowych gier RPG, mamy teraz ustawioną tutaj poprzeczkę. To jest Baldur's Gate 3. To jest w segmencie, o którym mówimy, czyli właśnie w tym wysokobudżetowym segmencie.
I pisanie, ja wiem, z czego to wynika. Wynika to trochę ze strachu, że gracze po prostu będą każdą grę przyrównywać RPG teraz do Baldur's Gate'a, ale musimy sobie uświadomić i musimy po prostu patrzeć na ten scope. Z tych wypowiedzi wynika, że teraz, wiecie, Baldur's Gate 3 wyszło i teraz każda gra, która wyjdzie RPG, która wyjdzie, która nie będzie większa od Baldur's Gate'a, to do śmieci, nikt tego nie kupi, nikt w to nie będzie grać. To nie jest prawda. <laughs> To nie jest prawda. Bo musimy patrzeć z perspektywy. Nie możemy wymagać od teamu 5 osób, teamu 10 osób, teamu jednej osoby, żeby stworzyła grę jak Baldur's Gate 3. To jest zupełnie inny koszyczek, to jest zupełnie inna działka, to jest zupełnie inna część branży, to jest indie i po indie oczekujemy troszeczkę innych rzeczy niż od takich wysokobudżetowych gier. I moim zdaniem jest to jasne. Mam nadzieję, że dla was to jest jasne. Mam nadzieję, że wiecie, w świadomości, napiszcie mi to w komentarzach, że nie ma porównywania 1 do 1 bez brania kontekstu, bo w każdej branży to tak wygląda, nie? Jeżeli na przykład mamy, wiecie, wielką fabrykę czegokolwiek, nie wiem, lodów, <laughs> jakąś wielką kompanię, Algidę, cokolwiek, to jakby czego innego oczekujemy od Big Milka, a czego innego oczekujemy od kraftowych lodów. Więc czego innego oczekujemy od masowego znaczy produktu wysokobudżetowego, dużego, robionego przez wielką firmę, a czego innego oczekujemy od mniejszego produktu. Nie mówię, że to jest komercja, to jest craft, tylko chodzi mi o tą skalę. Mam nadzieję, że wszyscy to rozumieją. Bo ja widzę, że ci devowie, którzy się wypowiadają, nie wiem, albo stracili już totalnie wiarę w graczy, to trochę rozumiem, bo gracze robią dziwne ruchy czasami i potrzebowali takiego poklepania się po plecach reality checka, że ich gra, którą robią, no przecież taka nie musi być, nie? No bo to jest anomalia, to jest jakiś Baldur's Gate, ja nie wiem, co się stało, nie?
Co to się stanęło?
Jedynie gdzie ci deweloperzy mogą się martwić, mogą się bać, to są wysokobudżetowe gry RPG. I tutaj akurat ten standard ustawiony przez Baldur's Gate'a moim zdaniem jak najbardziej obowiązuje. Wysokobudżetowe gry RPG powinny dążyć do tego poziomu, gdzie jest teraz Baldur's Gate. Powstawały duże gry RPG, które były bardzo dobre i podnosiły standardy. Na przykład nasz polski Wiedźmin 3. To była też duża gra RPG, action RPG, która podniosła standardy. I wtedy też mówiono, że jest to anomalia, że to jest niemożliwe, że takie studio gdzieś z dupy, nie wiadomo gdzie jest, Polska, czy to gdzieś na Kaukazie, czy na Marsie, czy gdzieś z jakiejś Polski ktoś taką grę stworzył. I też wszyscy mówili, że to jest jakaś anomalia, że to nie można równać się do tych standardów. I jakoś wychodziły inne gry, jakoś ludzie grają w inne gry. Tak samo wychodzi Baldur's Gate 3 i też ustawił pewien poziom. Przy takich wysokobudżetowych grach też powinna być taka miara jak do Baldur's Gate 3. Po prostu wzięta, tu już mamy ten poziom, sorry. Cały czas, wiesz, branża cały czas się rozwija, my cały czas jako ludzie się rozwijamy.
Robimy coraz lepsze dzieła kultury i przy pewnych możliwościach i w pewnym koszyku oczekiwań moim zdaniem powinna być ustawiona ta granica i w indie też jest ustawiona. W indie też mamy standardy, do których, wiecie, na pewnym poziomie budżetowania i na pewnym poziomie ogromu produkcji też ludzie równają do rzeczy, że jak mamy tą samą liczbę pieniędzy, tą samą liczbę deweloperów i podobną liczbę czasu, w którym spędziliśmy na developmencie tej gry, to będziemy mieli określony poziom i to jest chyba normalne, nie? Tylko trzeba mieć tą perspektywę zawsze. I tutaj też się odniosę do tych głosów, które, no bo to jest temat, który dotyczy mnie osobiście, bo pracuję w Fool's Theory nad The Thaumaturge od dłuższego czasu. Jest to też gra RPG. I <laughs> wiecie, wychodzi Baldur i co? Mamy, wiecie, zaorać cały projekt, bo to wyszedł Baldur i to już nie opłaca się. Wyszła ultimatywna gra RPG, nie opłaca się już robić innych. No właśnie nie, bo my nie mamy 400 ludzi. My nie mamy tyle lat w developmencie, my nie mamy, wiecie, Kickstartera i tego. To nie jest ten scope projektu i to jest trochę to jest inny projekt i jest inne oczekiwanie od tego projektu. Jakby czegoś innego. I to jest piękne. I to jest nasza branża. I tak po prostu działajmy. I nie płakusiajmy jako deweloperzy też, proszę was. Nie płakusiajmy, że ktoś nam podnosi standardy, tylko próbujmy dosięgać do tych standardów albo oczywiście przy swoich możliwościach i próbujmy robić coraz lepsze gry. Mamo, ktoś zrobił, ja robię gry, a ktoś zrobił lepszą grę. Dlaczego? Nie może robić lepszej gry. To jest jakaś anomalia, w ogóle cancel, nie? Chciałem o tym porozmawiać, bo to też dotyczy mnie osobiście, jako twórcy gier, jako osoba zaangażowana przy produkcji gier RPG. Będzie dobrze.
Będzie dobrze. Musicie mi zaufać.
I muszę kupić Baldura, bo ta gra wydaje się zajebista. Napiszcie o tym, co sądzicie w komentarzach. Mam nadzieję, że ten film będzie krótszy o wiele <laughs> niż poprzednie. Ja się z wami żegnam. Na razie i mogę, patrzcie. Jeszcze mnie słychać, bo chyba.